Witam serdecznie w poradniku do gry ARC Raiders. Jestem już takim trochę bardziej doświadczonym graczem i powiem Wam kilka fajnych ciekawostek, które zauważyłem. Najpierw taka ciekawostka. Mianowicie tutaj jak macie mm, łupieżcę, macie swój pokój. I zależnie od tego, ile będziecie tutaj mieli tych, yy, zobaczcie, tych ozdobnych rzeczy różnego rodzaju, to te ozdobne rzeczy też będą się Wam tutaj pojawiać w Waszym pokoju. Zobaczcie, tutaj na przykład mam kulę śnieżną, tutaj są te figurki, tutaj jest ramka, tutaj jest płyta, tutaj jest kaseta, tutaj są bronie, które macie. Zobaczcie, jak macie bronie, to tutaj są te najlepsze bronie, które macie. Według gry, gra to dobiera. Jak będziecie mieć więcej broni, to będziecie mieć tutaj inne bronie. No po prostu najlepsze bronie Wam dobiera. Tutaj zobaczcie, jest to łóżeczko dla kota. <laughs> To są może takie szczegóły, ale kurde, świetnie wpływają na klimat gry. Właśnie o takie szczegóły chodzi w dobrych grach, tak? Wtedy widać, że gra jest dobrze, że tak powiem, przemyślana, no i przede wszystkim zrobiona z sercem i dla graczy, tak? Od graczy dla graczy, jak to się mówi. I to tutaj, kurde, w tej grze widać w Arku. Zobaczcie, no, no kurde, nawet kaseta, nawet tu fragment tej kasety, kurde felek, no po prostu wszystko jest tutaj zrobione pod kątem. Jeżeli macie na przykład dużo ramek, no to tutaj wam się zaczyna pojawiać ramka. Macie tych figurek więcej, to tu się pojawią figurki. Jak na przykład będziecie mieć więcej dzbanków, nie figurek, to będą tu dzbanki i tak dalej. Po prostu jest to naprawdę taki niby szczególik, ale kurde mocno dodający grze klimatu. Teraz już będzie porada. Mianowicie, jak zaczynacie grę, jak macie tutaj te nocne rajdy na przykład, one mają odliczanie czasu. Ile ten nocny rajd jeszcze będzie? Tutaj się zacznie za sześć i pół minuty, tutaj nocny rajd się kończy za sześć i pół minuty. Jest pewien trik, który może Wam pomóc w rozgrywce bardzo dobrze, bardzo fajnie, dlatego że jak odpalicie, jak na przykład jest blisko do końca rajdu, tak jak tutaj sześć minut, to może warto iść sobie zrobić kawkę, przyjść za pięć minut i odpalić na ostatnią minutę. Dlaczego jak odpalicie na ostatnią minutę, to jest to fajne? Dlatego, że po pierwsze, nie będzie uzupełnień, oznacza to, że nowe oddziały nie będą się pojawiać tam w okolicach dwudziestej piątej, dwudziestej minuty, tak? Bo tak to na normalnych mapach są uzupełnienia i po prostu możecie trafić do rozgrywki na przykład w osiemnastej minucie najniżej, ale możecie też trafić w dwudziestej piątej i tak dalej. A jeżeli odpalicie nocny rajd w ostatniej minucie, no to uzupełnień już nie będzie. Czyli albo traficie do nowej rozgrywki, co oznacza, że będziecie mieć trzydzieści minut bez uzupełnień, albo traficie do starej, gdzie będzie osiemnaście, no to wtedy oznacza, że będzie, macie pecha niestety. Ale w większości jednak udaje się trafić do zupełnie nowej rozgrywki, a to oznacza, że macie trzydzieści minut z około trzema innymi tylko oddziałami, albo trzema innymi graczami i tak dalej, czy tam czterema, no nieważne iloma, dużo mniej będzie w każdym razie graczy na planszy, bo nie będzie uzupełnień i macie po prostu większe szanse, wiadomo, ukończyć taki rajd dzięki temu. Także odpalanie na ostatnią chwilę nocnych rajdów, czy tych rajdów z burzą elektromagnetyczną jest świetnym pomysłem i jak tylko widzicie taką okazję, to korzystajcie z niej, bo jest to po prostu dla was korzystne, tak, pod kątem przeżycia. Następne rzeczy, następne porady będą już bezpośrednio na mapce. Tak więc daję tutaj pauzę i za chwilę widzimy się na mapce. Witam serdecznie ponownie już na mapce. Jesteśmy na mapce Port Kosmiczny i teraz taka pierwsza porada, bo mało osób z tego korzysta, a jak latacie razem, to warto pamiętać o tym, że pod przyciskiem K, pod przyciskiem, jak, jak przyciśniecie sobie tutaj, widzicie pingi na środku, na środkowym przycisku myszy, macie tutaj z prawej strony taki przycisk K i tutaj możecie ustawić, kto słyszy wasze pingi. Tylko oddział, wszyscy łupieżcy, tylko oddział, wszyscy łupieżcy, więc warto tutaj, jeżeli gracie we trójki zwłaszcza, dać, żeby to słyszeli tylko yy, wasi no, kumple, tak, z oddziału, bo inaczej to po prostu dajecie się wykryć innym graczom. Więc pamiętajcie też o tym, żeby tutaj właśnie <laughs> ustawić tylko oddział, bo domyślnie może być tam ustawione, że wszyscy łupieżcy, no i będziecie, że tak powiem, w pupie, no bo wam zaraz wykryją i będziecie się zastanawiać, skąd on o mnie tutaj, kurde, wiedział. Jak ja przecież, kurde, nic tutaj się kryłem, zaznaczałem tylko jakiś punkt, a ktoś o mnie się dowiedział, nie wiem jak. No właśnie dowiedział się tak, że pingowałeś koledze <laughs> punkt, a miałeś tam zaznaczone wszyscy. Kolejna porada jest znowu taka, że jak już będziecie się zbierać do wyjścia z mapy, to warto sobie oddalić kamerkę maksymalnie na, na kółku myszy i wtedy, jak widzicie, tutaj wam się bez żadnych śmieci pojawią miejsca, miejsca, gdzie można wyjść z mapy. Zarówno włazy się pojawią, jak i windy. I tutaj, jak widzicie, macie windę wschodnią pokazaną, że za dwie minutki się ona zamyka. Więc warto sobie też tutaj to ogarnąć, bo po prostu, no wiadomo, miejsce ucieczki jest dość istotne. Druga pora, trzecia właściwie porada już, tyczy się ucieczki z miejsca tutaj bezpośrednio, jak gracie na przykład w jedynki. To jak, jak gracie w jedynki, zwłaszcza w dzień, no bo w nocy wiadomo nie działają włazy, w nocy nie działają włazy, więc można uciekać tylko windami, ale w ciągu dnia warto sobie wziąć kluczyk. Dlaczego warto wziąć kluczyk? Bo y, ucieczka włazem jest w stu procentach bezpieczna, nikt nie obstawia włazów, znaczy tak w stu procentach. Wiadomo, zawsze może coś się przydarzyć, zawsze możecie trafić na łowcę też, który akurat sobie wymyśli, że tamtędy też ucieknie i tak dalej. Ale jest o tyle bezpieczna, że po prostu no, szansa na to jest nieznikła, że ko- na kogoś traficie, tak? Bo musielibyście naprawdę mieć pecha. No i dzięki temu po prostu uda wam się jakby uda wam się jakby uciec z lutem dość bezpiecznie. Kluczyki można kupić zarówno w sklepie, są tanie do wytwarzania. Polecam zawsze mieć w zapasie w bazie co najmniej dwa trzy kluczyki i, nie, i po prostu będziecie dzięki temu mogli szybciutko uciekać, zwłaszcza jak gracie singla, nie? Bo jak gracie jeszcze tam z kilkoma osobami, no to wtedy wiadomo, winda jest, no, no winda nie, nie stanowi takiego problemu z kilkoma osobami, natomiast tutaj musicie liczyć na wyrozumiałość innych graczy, żeby was, o, ktoś tam strzela, żeby was nie zabili i po prostu no zawsze taki właz ułatwia wam jakby ucieczkę, nie? Macie stuprocentową pewność, że tam nikt nie, się nie czai. Kolejna rzecz, jak już musicie uciec windą, no bo nie macie kluczyka, tak jak na przykład ja teraz, to pamiętajcie o jednej rzeczy, że gracze, jeżeli będziecie się zachowywać cicho i nie będziecie się do nich odzywać, to będą to uważać za bardzo, bardzo podejrzane. Więc jeżeli traficie do wyjścia i chcecie uciec z innymi graczami, to zawsze używajcie przycisku G i używajcie tutaj tych dwóch łapek don't shoot, nie strzelać.
Don't shoot!
Wtedy dajecie sygnał innym graczom, że jesteście jakby friendly, nie? I dzięki temu macie szansę, że oni też będą friendly, tak, wobec was i was po prostu nie zastrzelam. Jeżeli nie użyjecie żadnego głosu, no to może się wywiązać między wami a innymi graczami strzelanina, no bo najzwyczajniej w świecie osoba, która nic się nie odzywa, nie reaguje zazwyczaj też na głos, że ktoś tam, dajmy na to, do niej coś mówi, nie odpowiada, no to zaczyna być podejrzana, no i po prostu do takiej osoby się otwiera ogień yy, z automatu, więc pamiętajcie też o tym, żeby używać tego G i dawać informacje, o na przykład możecie dawać też I'm sorry, jeżeli byście na przykład, nie wiem, strzelili niechcący, czy coś tego typu.
Hey, I'm sorry.
Tych komend jest więcej, pod y, kółeczkiem y, macie inne komendy, tak? Jeżeli tutaj na przykład gracie sami, to wszyscy łupieżcy warto sobie ustawić, dlatego, dlatego że po prostu dzięki temu będziecie mogli pingować innym graczom, którzy nie są z wami w drużynie, też miejsca i na przykład będziecie mogli powiedzieć, y, na przykład zaznaczyć robota, dajmy na to, jak szykujecie się do ucieczki przy, daj, przy jakiejś windzie i tak dalej, więc yy, pamiętajcie o tych pingach, bo to jest, to jest bardzo ważne i pamiętajcie o odzy-, odzywaniu się.
Avoid that area. Attack over here. Avoid this spot. Don't shoot!
Tak jak widzicie, tutaj teraz spotkałem jakiegoś innego gracza i zacząłem z nim się komunikować. Zobaczymy, czy będzie agresywny, czy nie. To nigdy nie wiadomo. Czasami zdarza się... Nie wiem, co on gada. Ale nie lubię graczy, którzy zaczynają za mną latać i czegoś ode mnie żądać, bo po prostu on ma taki angielski, powiedzmy, łamany. <laughs> Jak słyszycie. Ja nie zrozumiałem, co on gadał. Zresztą jestem skupiony na czymś innym i to też mi utrudnia, y, słuchanie tego gracza. Dobra, my się stąd ewakuujemy.
Hey, don't shoot!
Moglibyśmy go załatwić, ale pamiętajcie, że y, no, friendly graczy nie atakuje się, bo to jest po prostu najzwyczajniej w świecie. No, no wiecie, jak chcecie być uważani za graczy takich, że rozpierdalają wszystkich bez powodu, no to to już wasza sprawa, wiadomo, ale ja zalecam jednak nie strzelanie do innych graczy, zwłaszcza jeżeli oni mówią, że są friendly i też nie strzelają do was, zwłaszcza na jedynkach, bo na trójkach to jest troszkę inna sytuacja. Na, jeżeli gramy w trójeczki, to wiadomym jest, że tam y, o friendly grupy jest trudniej. Po prostu się tak przyjęło w tej grze, że po prostu na trójkach to raczej się strzela już y, do graczy widząc ich, chociaż jak jest też, są też wyjątki, bo jeżeli widzicie na przykład, że tam w ogóle, że na przykład jeżeli widzicie, że walczą z innymi, z robotami na przykład, jakimś, jakimś dużym robotem, czy to z królową, czy na przykład no, jakiegoś dużego próbują uwalić robota, skoczka czy coś, to zazwyczaj się odpuszcza, nie wtrąca się w walkę, niech sobie walczą. Ale jeżeli widzicie gdzieś po prostu biegnących czy coś, no to bardzo często się atakuje, bo po prostu jako pierwszy, bo po prostu w innym wypadku często to wy będziecie zaatakowani, więc na trójkach jest inaczej, na jedynkach jest inaczej, dwójki też często są grupki friendly, więc to tak mniej więcej w tej grze wygląda. Czyli jedynki, dwójki staramy się być friendly, trójki niekoniecznie. No chyba że walczą, tak jak mówię, o przetrwanie z jakimiś robotami czy coś tego typu.
Kolejna porada to tyczy się tego y, lutowania, bo y, w poprzednim tam odcinku coś tam nieco powiedziałem o lutowaniu, natomiast warto wiedzieć o jednej rzeczy, że jeżeli zbieracie materiały pokroju,
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing. You have ten minutes to return to Speranza. I repeat, ten minutes.
jeżeli zbieracie materiały takie, wiecie, do wytwarzania broni czy inne, no, no w ogóle jak zbieracie materiały i potrzebne są wam materiały, a nie y, pieniądze, to wtedy możecie tutaj w ekwipunku bezpośrednio ro- rozkładać te przedmioty na przedmioty proste. Zobaczcie, na części metalowe możemy sobie rozłożyć akumulator i tak dalej. Możecie te najbardziej podstawowe elementy tylko zbierać, rozbierając te rzeczy, co dzięki temu ułatwi wam zebranie naprawdę ogromnej ilości lutów. Co prawda będzie to mniej wartościowe, nie? Bo to te części metalowe, gumowe i tak dalej są mniej warte niż bezpośrednio takie pełne, na przykład niebieskie przedmioty, bo je można po dwa trzy tysiące sprzedawać. Natomiast za takie części dostaniecie mniej, ale za to macie bardzo dużo slotów wtedy do lutowania, tak? Jeżeli potrzebujecie materiałów, a nie przedmiotów na sprzedaż, no to wtedy warto je właśnie rozkładać na części pierwsze bezpośrednio tutaj w grze. Dzięki czemu po prostu całe sloty zapełnicie po pięćdziesiąt, wtedy w jednym slocie macie pięćdziesiąt sztuk danego materiału, więc jest to naprawdę dużo <clears throat> i naprawdę będziecie mogli tych łupów na y, planszy zebrać bardzo dużo dzięki temu, zwłaszcza jak macie większe plecaki niedarmowe. Ja teraz latam w darmowym, bo ja <laughs> nie wiem, czy w ogóle stąd wyjdę, bo to nagrywam teraz poradnik, tak? Więc no nie wiem, czy w ogóle stąd wyjdę, także nagrywam. Wszedłem sobie po prostu tak na planszę, żeby wam to wszystko pokazać, a nie żeby zrobić taki faktyczny run. No może mi się uda wyjść żywym, może nie. Tam właśnie słyszę, że ludzie no tutaj przy tej windzie właśnie wezwali tą windę. Ja chciałem się udać do portu kosmicznego po y, ukończeniu zadania i także tam się udam. No i to właściwie chyba tyle porad w tym aucie, e, w tym aucie. <laughs> Jeszcze jedna rzecz, nie wiem, czy wiecie, no jak to raczej większość wie, że auta też da się przeszukiwać i można wyciągać z aut y, po prostu y, przedmioty, akumulatory i tam inne rzeczy, więc nie omijajcie aut, warto też te auta przeszukiwać, bo y, po prostu z nich też lecą luty.
Tutaj warto wiedzieć o tym, że auto musi mieć maskę. Jeżeli ma maskę, no to, to wtedy znaczy, że da się go przeszukać. Jeżeli nie ma maski, no to się nie da go przeszukać, ale też przedmioty czasami potrafią leżeć na siedzeniach, więc warto sobie, warto sobie tak, czy nawet w tylnym, czy nawet na tylnym tutaj potrafią leżeć przedmioty w bagażniku, więc warto przeszukiwać te auta, jeżeli oczywiście szukacie lutów, bo tam zazwyczaj nic ciekawego, dobrego nie znajdziecie, ale akumulator, który jest potrzebny na pewnym etapie rozwoju, jak najbardziej może się trafić. Jak, to chyba tyle w tym poradniku, ale jeszcze nie mam pewności. Jeżeli mi coś przyjdzie do głowy, to jeszcze się odezwę. Na razie daję pauzę.